Wodny szlak to familijna gra kafelkowa, w której gracze starają się tak poprowadzić rzekę, by można nią było dostarczać drewno do tartaków i zboże do młynów, zwracając także uwagę na leżące przy rzece porty i łąki. Celem gry jest zdobycie jak największej liczby punktów za wybudowany w trakcie 13 rund szlak rzeczny. Punkty przyznawane są za cztery elementy: młyny, tartaki, porty i łąki. W zależności od liczby graczy w grze wykorzystuje się określoną liczbę kafli. Przy czterech graczach używamy wszystkich płytek, przy trzech graczach usuwamy płytki z krowami. Przy dwóch graczach usuwamy płytki z krowami i owcami, a w wariancie solo usuwamy płytki z krowami i 6 losowych kafli. Kafelki tasujemy, rozdajemy każdemu z graczy po 3 z nich, a resztę układamy na środku stołu w zakrytym stosie. Każdy gracz otrzymuje ponadto prostokątny kafelek startowy. Co rundę każdy gracz wybiera jeden z posiadanych na ręce kafli i dokłada go do kafla startowego lub innego z położonych wcześniej. Pozostałe dwa przekazuje osobie po swojej lewej stronie. Dobiera do nich trzeci kafelek ze stosu i ponownie wykłada tylko jeden, przekazując resztę. Kafle należy układać w taki sposób, by tereny położone na ich krawędziach były do siebie dopasowane. Nie można położyć kafelka z krawędzią rzeki do kafelka z krawędzią bez rzeki. Nie można także stworzyć zamkniętego obiegu, rzeki nie płyną przecież w kółko. Można jednak dokładać kafelki w taki sposób, by fragmenty rzeki nie łączyły się z głównym nurtem. Takie tereny to starorzecza wypełnione wodą stojącą, nie przepływają tamtędy towary. W trakcie układania kafli należy zwrócić uwagę na kierunek przepływu wody, który symbolizowany jest przez strzałki na kafelku startowym. W zależności od tego, w jaki sposób połączymy kafelki, widniejąca na nich rzeka będzie płynęła w określoną stronę, a wraz z nią towary, zboża i drewno. Gra kończy się, gdy dołożymy 13. kafelek. Nie możemy dołożyć ostatnich dwóch kafli, które pozostaną nam na ręce. Za każdy młyn możemy otrzymać tyle punktów, ile wskazuje jego chorągiewka, ale tylko wtedy, gdy z prądem rzeki będzie w stanie spłynąć tyle worków, ile ikonek znajduje się przy młynie. Jeżeli między workiem a młynem znajdzie się dowolny most, taki worek nie dotrze do młyna i nie jest brany pod uwagę przy podliczaniu punktacji. W ten sam sposób rozpatruje się punkty za tartaki, z tym, że z prądem rzeki musi do nich spływać drewno, czyli symbol siekierki. W obu przypadkach nie liczą się budynki znajdujące się w starorzeczach.
Gracz uzyskuje także po 2 punkty za każdy kafelek, w tym startowy, tworzący najdłuższy szlak między dwoma portami, na którym nie znajdą się młyny i tartaki, również na starorzeczach. Za każdą łąkę złożoną z 3 fragmentów otrzymujemy 3 punkty, a za złożoną z 4 – 6 punktów. Wygrywa gracz z największą liczbą punktów.
W wariancie solo wykorzystuje się 39 kafli.
Należy usunąć wszystkie płytki z krowami i dodatkowo 6 losowych kafli. Pozostałe płytki układa się w stos i losuje 3 z nich. Gracz wybiera jeden i dokłada do rzeki, a pozostałe odrzuca. Następnie znowu losuje 3 kafelki, wybiera jeden, dokłada, a resztę odrzuca. Gra trwa również 13 rund, czyli do wyczerpania kafli ze stosu. Na koniec swój wynik porównuje się z tabelą zawartą w instrukcji. Wodny szlak to ślicznie ilustrowana gra kafelkowa z mechaniką draftu i strategicznym zacięciem, która spodoba się całej rodzinie. Polecamy serdecznie, FoxGames.